Hej, siedem idiomów, którymi możemy wyrazić nadzieję, dać komuś nadzieję, dać sobie nadzieję. Idiomy, e, które są często używane, popularne, a nie jakieś tam, wiecie, wyjęte e, ze słownika, którego nikt nie e, stosuje. Więc zaraz przejdziemy do siedmiu prostych, myślę prostych. Nie wszystkie są proste. Część jest prosta dla nas, ponieważ mamy w języku polskim te same idiomy, więc będzie nam łatwo, ale niestety no nie wszystkie takie są. Um, więc e, przejdźmy od razu do pierwszego z nich. E, pierwszy idiom to będzie, słuchajcie, blessing in disguise. Blessing in disguise e, to jest takie, myślę, że to będzie ekwi- ekwiwalent naszego wyrażenia um, szczęście w nieszczęściu. Czyli mamy tak naprawdę szczęście, mamy blessing, mamy błogosławieństwo, coś dobrego, tylko że ono jest tak w przebraniu, nie? In disguise. Przebrane jest za coś nieprzyjemnego, niemiłego dla nas, jest nieszczęściem. Tak wygląda przynajmniej, ale tam w środku, pod tym przebraniem kryje się właśnie e, coś dobrego. Szczęście w nieszczęściu, blessing in disguise, blessing in disguise. E, repeat out loud. It's a blessing in disguise. Żeby poćwiczyć zdania, popowtarzać zdania z idiomami, którymi się dzisiaj zajmujemy, posłuchajcie odcinka podcastu najnowszego sto osiemdziesiąt dziewięć. Tam możecie poćwiczyć te same idiomy w zdaniach. dziesięć przykładowych zdań będziecie sobie powtarzać na głos i utrwalać te zwroty. Do tego trzeba pobrać jeszcze kartę pracy. Karta pracy jest dostępna na teacherola kropka com slash sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli właśnie numer odcinka. Tam pobierzecie sobie kartę pracy, e, która sprawi, że będziecie sobie mogli te zdania potłumaczyć z polskiego na angielski. Także to jest już ten najtrudniejszy etap. Pierwszy, powiedzmy, to jest tu teraz, wytłumaczę idiomy po polsku. Drugi to będzie posłuchanie odcinka i powtarzanie zdań na głos, a trzecim krokiem będzie karta pracy, gdzie te same zdania znajdziecie po e, polsku do przetłumaczenia na angielski. Pierwszy idiom za nami to było blessing in disguise, czyli błogosławieństwo, szczęście w przebraniu, a myślę, że na polski możemy przełożyć to um, do zwrotu um, szczęście w nieszczęściu, blessing in disguise. Ok. Drugi idiom z siedmiu, które na dzisiaj przygotowałam, to jest idiom taki: there's light at the end of the tunnel. There is light at the end of the tunnel. Słuchajcie, z idiomami jest taka rzecz, że trzeba się ich zapamiętać, trzeba je zapamiętać dokładnie. To znaczy nie możecie sobie tutaj nic zamieniać. Nie możecie powiedzieć at the end of the tunnel, albo a tunnel zamiast the tunnel, albo there is a light. Nie, ma być bez e, bez d. Ma być po prostu there's light. There's light at the end, nie in the end, nie on the end, at the end of the tunnel. Nie a tunnel, nie tunnel, ale właśnie the tunnel.
No więc tutaj właśnie na tym przykładzie chciałam zwrócić uwagę, że z idiomami jest taki problem, poza wieloma innymi, że trzeba się ich nauczyć bardzo dokładnie, bo jedna mała zmiana może sprawić, że nie będziecie zrozumieni tak, jakbyście sobie tego życzyli. Czyli idiom numer dwa, jest światełko na końcu tunelu, jest światełko w tunelu, jest nadzieja, jest nadzieja, jest światełko w tunelu, there's light at the end of the tunnel. Wiadomo, co to znaczy, nie muszę tego tłumaczyć, to akurat wiecie. Zresztą posłuchajcie odcinku, tam jakby wiecie, daję więcej kontekstu i też tam możecie posłuchać o tym, skąd się te idiomy wzięły. Jakby jakie jest pochodzenie tego idiomu. Akurat tego pochodzenie idiomu jest jakby oczywiste. Ale trójka to już jest coś innego. Zobaczcie, every cloud has a silver lining. To jest mój absolutnie ulubiony idiom. Bardzo często o nim myślę. <laughs> E, naprawdę. Na przykład patrząc na zachmurzone niebo, zawsze sobie staram przypomnieć się, że nad każdą chmurą, nad najbardziej nawet zachmurzonym niebem, tam jest błękit i tam na pewno jest słońce, więc każda chmurka, nie zawsze to widać, ale jest otoczona takim obwódką świecącą, błyszczącą, ponieważ prześwituje troszeczkę to słońce, nawet jeśli nam się wydaje, że nie, to naprawdę tak. Zdecydowanie tak. Czyli every cloud has a silver lining. Przetłumaczymy to, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Każda chmurka ma srebrną obwódkę. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I powtórz na głos. Every cloud has a silver lining. Czwórka. Look on the bright side. I tutaj też ważne jest, żeby to było on the bright side, a nie at the bright side. Look on the bright side of life. Look on the bright side. Popatrz na jasną stronę tego. Czyli tak, jest źle, ale zawsze jest jakaś jasna strona. Każda, każda rzecz. Every cloud has a silver lining, nie? Czyli look on the bright side. Popatrz na jasną stronę tej sytuacji. Jasne, nie wiem, pada, ale możemy sobie posiedzieć w domu i pooglądać sobie coś w telewizji, czy w, nie wiem, na Netflixie. Więc nie ma tego złego. There is, uh, look on the bright side. Just look on the bright side. Popatrz na ten pozytywy. E, piątka. Keep your chin up. Utrzymaj wysoko brodę, głowa do góry. Keep your chin up. Pochodzenie tego idiomu jest związane z boksem, więc e, koniecznie posłuchajcie w odcinku, e, skąd to się wzięło oraz powtórzcie zdania na głos, a na razie powtórzmy sam idiom keep your chin up. Keep your chin up. Keep your chin up. Six. There's plenty of fish in the sea. There's plenty of fish in the sea. There's plenty of fish in the sea. To znaczy, tego kwiatu jest pół światu. Czyli to ym, nie na tym się kończy. Nie na tej jednej osobie, nie na tym jednym konkursie, nie na tym jednym, nie na tych jednych zawodach. To nie jest ostatnia szansa. There's plenty of fish in the sea. Czyli będzie jeszcze okazja, będzie kolejna szansa. To nie jest tak, że mamy tylko jedną, jedyną.
Um, albo tego kwiatu jest pół światu. Nie? To też coś takiego, mm, nie wiem, czy ktoś tak mówi, ja tak nie mówię. Ktoś tak mówi, nie wiem, to chyba nie jest stosowany idiom w języku polskim. A po angielsku e, brzmi to e, trochę lepiej. <laughs> There is plenty of fish in the sea. E, czyli to nie jest ostatnia okazja. To nie jedno tylko mamy. To nie jest tylko jedna sytuacja, w której możemy e, coś tam zrobić, czy skorzystać na czymś, tak? Ten pociąg odjechał, ale przyjeżdża następny. There's plenty of fish in the sea. I ostatnie, it's in the bag. It's in the bag, czyli mamy to już w kieszeni, mamy to już w torbie, mamy to już w kieszeni. Tyle ćwiczyliśmy do konkursu, zwycięstwo mamy w kieszeni. E, przedwstępna umowa jest podpisana, mamy ten kontrakt w kieszeni. Moja babcia jeszcze tak mówi, także to chyba taki idiom z dawnych lat. Chyba tak, moja też. Tego kwiatu jest pół światu. Ileż razy ja to musiałam usłyszeć. E, dobre, dobre. So now you know the English equivalent as well. There's plenty of fish in the sea. No i ten ostatni, o którym już wspomniałam, it's in the bag, mamy to już w kieszeni. W zdanie jedno Wam dam jedno zdanie do przećwiczenia, a jeśli macie ochotę poćwiczyć więcej zdań, to posłuchajcie sto osiemdziesiąt dziewięć, można słuchać na YouTubie, Spotify, na mojej stronie nawet. Także gdzie Wam się wygodnie słucha podcastów. We've practiced so much that the victory is in the bag. We've practiced so much, the victory is in the bag. Tyle ćwiczyliśmy, że zwycięstwo mamy w kieszeni. I to już wszystko na dziś. To jest właśnie siedem idiomów, które mają przynieść, cześć Michał, mają przynieść nadzieję, się już żegnamy. E, mają przynieść Wam nadzieję. Powtórzmy te wszystkie siedem. A co nam szkodzi? Proszę bardzo. Blessing in disguise. There's light at the end of the tunnel. Every cloud has a silver lining. Look on the bright side. Keep your chin up. There's plenty of fish in the sea. And it's in the bag. Świetnie. E, nic się nie dzieje, e, spóźnienia e, nie są odnotowywane. E, zapraszam do słuchania sto osiemdziesiąt dziewięć. Pobierzcie kartę pracy sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli wpisujecie teacherola kropka com slash sto osiemdziesiąt dziewięć i tak znajdujecie tę kartę pracy, ćwiczycie sobie, tam będziecie mieć właśnie zdania z polskiego, czyli na przykład tego kwiatu jest pół światu, jest światełko w tunelu, nie wiem, um, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Um, Szczęście w nieszczęściu. I sobie w ten sposób sprawdzicie, czy dobrze to pamiętacie. Ale pamiętajcie, to jest level mm, up, żeby do tego poziomu dojść, czyli tłumaczyć sobie swobodnie, tak, bezmyślnie, w sensie wiecie, o co mi chodzi, automatycznie na angielski, to musicie najpierw to dobrze poćwiczyć. A zrobicie to słuchając sto osiemdziesiąt dziewięć e, tego odcinka podcastu mojego Teacher Ola Podcast i powtarzając zdania na głos. Koniecznie, koniecznie, szczególnie przewincie sobie nawet ten podcast do tej części, gdzie powtarzacie zdania na głos i przećwiczcie to ze dwa, trzy razy. Słuchając całości, a jest to krótki odcinek, jeszcze lepiej się Wam zapamięta. Ufa- zaufajcie mi, to jest metoda, to nie jest takie po prostu z kosmosu, tylko to jest dobrze rozpra- rozplanowany system. Słuchacie dużo, potem mówicie, a na końcu dopiero sami tworzycie zdania i sami je tłumaczycie na angielski. E, dzięki. Jeszcze na koniec muszę zaprosić na jeszcze, pod jeszcze jeden link, czyli teacherola slash live class, teacherola kropka com slash live class, dwa S na końcu. Tam możecie pobrać darmowe materiały do kolejnego English Live Class, czyli do zajęć, które będziemy sobie realizować trzynastego kwietnia o dziewiętnastej trzydzieści. To jest czwartek. Będziemy wtedy robić sobie lekcję na żywo na temat pierwszego odcinka serialu Grace i Frankie. Nie mogę się doczekać, już mam przygotowane wszystko, możecie pobierać i do zobaczenia trzynastego. To wszystko. Dzięki i do zobaczenia w kolejny czwartek. Pa, pa.